Koniec sezonu w najlepszych ligach na świecie oraz tych mniej popularnych i najlepszych zbliża się wielkimi krokami. Finały sezonów, powiedzmy w większości krajów, gdzie śledzimy najbardziej piłkę nożną, te rozgrywki są już porozstrzygane, znamy mistrzów danego kraju. No jeszcze nie ma pewności co do tytułu w Niemczech. Borussia Dortmund musi wygrać przede wszystkim ostatni mecz, żeby szczycić się tym tytułem. Natomiast ja już powiedzmy chciałem przejść krok dalej od tych rozgrywek ligowych, rozgrywek Ligi Mistrzów, finału między Manchesterem City a Interem, który nie został jeszcze rozegrany. Nie wiemy, jakie rozstrzygnięcie zapadnie. Chwilę po tym przejdziemy do przerw przeznaczonych na reprezentację. Jak finał jest 10, to niedziela 11 powiedzmy będzie wolny dla większości piłkarzy, a 12 już zaczynamy zgrupowania danych reprezentacji, które rozegrają swoje mecze eliminacyjne lub towarzyskie, lub eliminacyjne i towarzyskie, tak jak stanie się w przypadku reprezentacji Polski. I chciałem do tego przejść. Bardzo ważny punkt dzisiejszej rozmowy. Reprezentacje Polski będą czekały spotkania z Niemcami towarzysko w Warszawie na PGE Stadionie Narodowym oraz mecz o punkty w Mołdawii, Polska-Mołdawia. Już wiemy, dużo słyszeliśmy na ten temat, jakie ma podejście Fernando Santos. Powiedzmy, pojawiły się lekkie nieporozumienia co do tłumaczenia. Miał Fernando Santos pewne zastrzeżenia, jak ten wywiad został odebrany. W końcu wszystko wyszło tak, że poszła oficjalna odpowiedź od Fernando Santosa, że do tego meczu będzie podchodził z powagą, może nie tak wielką, tak jak do meczu z Mołdawią, ale i tak będzie dla niego to spotkanie ważne. Przede wszystkim to był taki krok marketingowy na pewno, żeby po prostu zachęcić kibiców do przyjścia na ten mecz, ale nieważne, czy to był już krok marketingowy, czy krok po prostu wynikający z własnej woli trenera reprezentacji Polski Fernando Santosa. Ten mecz na pewno będzie ekscytował, z uwagi również na pożegnanie Jakuba Błaszczykowskiego z reprezentacją Polski. Ostatni pożegnalny mecz po przerwie, kilku latach przerwy nie występował w tej kadrze. Trapiło go wiele kontuzji. Ostatnio wszedł z ławki rezerwowych w meczu Wisły Kraków z Podbeskidziem Bielsko-Białą. Nagrodzony wielkimi brawami przez kibiców Wisły Kraków, tłumnie zgromadzonych na stadionie Bielsko-Białej, czy nawet kibiców Podbeskidzia, bo jednak znają klasę tego piłkarza, jaki ma wielki wkład do historii piłki nożnej, przede wszystkim do kadry Euro 2016. Ale nie o tym. Fernando Santos w porozumieniu ze związkiem prawdopodobnie, jak już nie na pewno, będzie chciał rozpocząć wcześniej zgrupowanie. Serwis meczyki.pl podawał, że Fernando Santos planuje zaprosić Piłkarze, którzy wcześniej zakończyli już swoje rozgrywki ligowe, rozegrali wszystkie mecze zaplanowane na zgrupowanie, które miałoby się rozpocząć 5 czerwca, czyli tydzień przed oficjalnie planowanym terminem rozpoczęcia zgrupowania danych reprezentacji, terminem, który został wpisany przez FIFA. To jest bardzo ciekawe rozwiązanie trenera Fernando Santosa. Przede wszystkim będzie chciał poznać zawodników, których po raz pierwszy powoła na zgrupowanie do reprezentacji Polski za jego kadencji. I też nie ukrywajmy, nawet z tą kadrą, którą już miał do czynienia podczas marcowego zgrupowania, to za wiele czasu nie było. Mecze z Czechami i Albanią bardzo istotne dla losów grupy. Przede wszystkim, że pierwsze punkty zdobyć, to liczył się bardziej wynik niż styl. A teraz Fernando Santos, powiedzmy, z tą grupą zawodników, którą będzie miał do dyspozycji od 5 czerwca, będzie chciał wdrożyć swoje normy treningowe, swoje plany, to jaką ma koncepcję na zespół, dlatego już nie mogę się doczekać, jakie to rezultaty przyniesie, czy po prostu podczas meczu z Niemcami będzie dawał więcej szans rezerwowym, których nie nominuje, nie wystawi do meczu z Mołdawią. Jestem ciekaw tak szczerego podejścia Fernando Santosa, bo to, co słyszymy w mediach, to jest jedno, a jak rzeczywiście, kiedy już przyjdzie grać z reprezentacją Niemiec, jak on do tego podejście. To jest bardzo interesujące i na razie pozostanie wielką tajemnicą i wielką zagadką. Jestem ciekaw kilku nazwisk. Nie mogę się doczekać na zgrupowaniu Michała Skórasia, z którym ostatnio miałem okazję porozmawiać. Wywiad z nim jest dostępny na kanale. Przede wszystkim jak on się spisze, jaki pomysł, jakie koncepcje będzie miał dla niego Fernando Santos, czy to będzie już zawodnik powoli wdrażany do pierwszego składu, żeby na stałe był tym zawodnikiem, czy może jednak jako rezerwowy, jako joker, którym kiedyś przez pewien czas był Kamil Jóźwiak, jakby występował jeszcze w Derby County, teraz przeniósł się do Charlotte, już nie jest tym samym zawodnikiem. Taka ta kariera, powiedzmy, zeszła, nie chcę powiedzieć na złe tory, powiedzmy, lekko, lekko przyhamowała. Liczymy, że Kamil Jóźwiak już się odradza, że jeszcze bardziej rozwinie skrzydła w MLS i nieraz w tej reprezentacji Polski będzie pomagał. Czekamy. Michał Skóraś, bardzo miły człowiek do rozmowy, bardzo miły piłkarz. Też już powiedzmy w głowie zakończyć sezon udanie na trzecim miejscu z Lechem Poznań to jest jeden z wyznaczników, jeden z celów, ale też już powiedzmy wybiega odrobinę w przyszłość i wie, że będzie go czekała nowe warunki, nowe okoliczności w Club Brugge. Jestem ciekaw, jak pogodzi grę w nowym klubie, czy przede wszystkim będzie grał. Jestem ciekaw jego obecności na zgrupowaniu reprezentacji Polski na tym zbliżającym się. Dziękuję bardzo serdecznie za wysłuchanie. Kacper Kliszewski. Do usłyszenia przy kolejnym odcinku.